Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Let's Playu z gry Far Cry 3. No i tak, jesteśmy w tym miejscu, gdzie poprzednio. Mam nadzieję, że nie będę za dużo umierał jak ostatnio. Co, bierzemy sobie autko? Bierzemy sobie autko. No i właśnie, a propos tego całego dialogu, okazało się, że na nagraniu jest, ale znaczy podczas rozgrywki nie ma. Jest to troszeczkę dla mnie uciążliwe, ale wy oczywiście będziecie go mieli. Teraz sprawdźmy, gdzie ja tutaj mam. Niedaleko, niedaleko, gdzie ja tutaj jestem. Tutaj, tutaj, okej. Jedziemy dalej. Ohoho, a to co? Bawoły czy coś? Chwila, chwila, tu, okej. <clears throat> Tak, moja słaba orientacja w terenie.
Bring back plants and animals. Which ones?
I tak, roślinki, zwierzęta. I zbieramy sobie, i zbieramy. Co się tylko da. Nie pomijając tych zwierząt. Nie wiem nawet, co to miało być tutaj. A, tu was mam.
Yes. All right. I've got you.
O.
Ew.
Ech. Obleśne. No ale jakoś trzeba przeżyć. No niestety. Co tu mamy? Mamy tutaj jakieś skrzynie, tak jest.
Zbieramy, zbieramy wszystko, co możemy. Wszystko się jakoś tam przyda. O, jesteś tutaj. Okej, co? Aha, mamy tutaj zebrać tak, czerwony liść mamy, zielony, niebieski, sztuk jeden. Tu mamy gdzieś zielony. Właśnie, gdzieś to jeszcze ta świnia uciekła. Co to tam? O! O, gdzieś mi tu... Gdzieś mi tu chrumkasz. O, jesteś, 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 jesteś. Nawet dwie. A mamy ich dwie. Okej. No i super. Skóra dzika. I teraz tak, zielony liść. Gdzieś go tu mamy po lewej stronie. A to jest to. Okej. O, i niebieski w wodzie. Niebieskie są zawsze w wodzie. Woda piękna, błękitna, ale nie tak bezpieczna, jakby się mogło zdawać, bo można się natknąć na nie lada problemy z krokodylem lub z jakimiś wężami wodnymi. No i okej. Otwieramy sobie mapkę. Otwieramy sobie mapkę i możemy zrobić szybką podróż. Możemy, tak? Czy nie? Możemy. No i super. Nie trzeba tyle łazić ani jeździć. Wygodna sprawa, naprawdę wygodna sprawa. Chociaż oczywiście zwiedzanie jest bardzo przyjemną sprawą, jeśli chodzi o Far Cry 3. No i mamy nowy samouczek. Właśnie to, co mówiłem. Otwieramy mapę, wybieramy sobie szybką podróż i odbywamy ją tam, gdzie sobie chcemy. Może najpierw zobaczymy, co tu mamy dostępnego do kupienia. Co tu mamy? Strzelby. Tak. I na nic nie stać, na nic nie stać, no niestety, no niestety. Zobaczcie, jaki jest wybór broni. Naprawdę jest duży. Ładnie te bronie są przedstawione. Ładnie to wszystko wygląda.
Karabiny snajperskie. Dwie sztuki. Wyrzutnie rakiet. Specjalne. Co tu mamy specjalnych? Palnik. Poproszę palnik. Nawet nie wiedziałem, że to jakiś palnik. Rakietnica. Łuk. Łuk bym sobie sprawił i to z chęcią. No ale <laughs> cena jest fajowska, naprawdę. No nic, dobra, uzupełnimy sobie. Co tu sobie uzupełnimy? Naboje do pistoletu.
Get those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote.
Okej. Coś tam nam pani oczywiście gada, jakieś tam wieże i tak dalej. Ale nas to mało interesuje. Lecimy sobie oddać zadanko.
Dennis, I've got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
Jak widzicie, ten cały Denis ma już te wszystkie tatuaże na rękach. U nas z levelem tak samo będą ładnie jakoś tam się malowały te wszystkie tatuaże. Użyj menu, aby przygotować miksturę. To przygotujemy
Now use the plants you found to craft two syringes.
jakiś przedmiot. Chodzi tutaj o miksturę, przygotowanie mikstury leczniczą. Ok, tworzymy sobie. Mamy tu wszystko podane, ile jest potrzebnych liści i tak dalej. Wszystko możemy sobie tworzyć, jakieś plecaki, pasy, żeby można było więcej broni, ekwipunku ze sobą nosić.
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky.
Sobie wykonamy dwa lekarstwa.
Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry.
Dwa lekarstwa i prosty plecak.
Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes.
Proszę bardzo. Dwie, widzicie, skóra dzika. O, dzik. Dwie, potrzebuję dwie.
Yes. One last thing, the tattoo on your arm.
Wykonujemy.
It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior.
I właśnie, w tym momencie odblokował się kolejny plecak, jakiś tam ulepszony, ale
You progressed along the path.
zawsze ulepszony i jakoś tam więcej slotów nam dodaje.
Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in 3 different areas.
Drzewko umiejętności.
Now, I will teach you the takedown.
Co tu możemy sobie... O właśnie, mamy rekina, czaplę, pająka.
Co tu mamy? Granat. Eliminacja. Eliminacja jest bardzo przydatna na początku.
It is done. As you become stronger, each new skill you learn, the Tatau will grow.
O właśnie.
Choose another.
O właśnie. I co tu jeszcze jedno?
You have done well, Jason.
Wślizg. Oczywiście, że wślizg wezmę. Również. I właśnie pokaż tatuaż.
The Tatau.
Proszę, jak ładnie.
Hey, Felipe. We are driving to the outpost near
Oj, kurczę.
We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Lisa!
Oh, shit!
We have to get her back.
Come, follow.
No to co, wskakujemy do środka. I w drogę.
What's this outpost they've taken Lisa to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill two pigs with one stone. We are at war with Vaas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. We conquer one for the Rakyat, the area becomes safer.
No właśnie jakiś patrol, które cały czas tutaj się gdzieś po tej mapce kręcą.
This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior.
Who's in the truck?
Ci akurat są przyjacielscy?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island.
Tak, przyjacielscy. Przyjaźni. Właśnie, przyjaźni, przyjaźnie nastawieni.
The Tatau will help them to trust you.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends.
Z czasem tam jak odblokowujemy nowe tereny, dzięki właśnie tym wieżyczkom
My brother.
This is the only way to get them back alive.
możemy podbić jakieś tam wioski.
You escaped the slave camp. You survived.
Jak właśnie za chwilę.
It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act.
I coraz mniej właśnie tych wrogo nastawionych przeciwników się
That is the difference.
All right, let's do this.
tutaj kręci.
Like you, I was once a stranger here.
No i tak, co tu mamy?
You are not alone, my friend.
Nowy samouczek. Oczywiście coś tam poczytamy. Receptury, mikstury, sprzęt i amunicję.
We will wait for you to begin the attack.
Okej.
Jason, Dennis has given you the Tatau.
My friend.
Now you must fight.
You can attack them quickly. Pick them off from a distance or sneak in.
Zabij wszystkich piratów. Co tu jeszcze mamy? Przytrzymaj. Broń, użyj. Zmienię broni. Okej. Tak, co tu mamy zrobić? Coś czuję, że zepsuję chyba misję.
Lisa, I'm coming.
O kurczę. Oho, ho.
Lisa, I'm here!
Czyżbym psa słyszał? O! Jak bierzemy sobie broń, bierzemy broń, przyda się mocniejsza.
Work on your shooting.
O, proszę bardzo. Pięknie wioska podbita.
Lisa, where are you?
Dobra. Co tu mamy? Co tu mamy? Weźmiemy to, nie weźmiemy. A co, trochę sobie odjadę. O, elegancko. Jakaś broń, znaczy jakaś amunicja zawsze wpadnie. Przeszukujemy oczywiście ciała. Zawsze coś tam można fajnego lub mniej fajnego znaleźć. Przydatnego lub też nieprzydatnego. Ale na początku jak najbardziej wszystko nam się przyda. Okej, co tu mamy jeszcze? No właśnie. Golda jakiegoś można znaleźć. Także warto przeszukiwać te ciała.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone!
No i tak, co tutaj mamy?
You're safe now! She's not here.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped.
No uciekła.
Jason, you are worthy of the tattoo.
Worthy to walk the path of the warrior.
<laughs> Tatuaż na gębie. O, ja nie mogę. No ale co, taka kultura
I found one of your friends at the colonist's house. Dr.
wierzenia, czy co tam oni mają.
Earnhardt to the west. Oh, but do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
Punkt orientacyjny. O co chodzi? O co chodzi teraz? Chyba o nic. Proszę bardzo. Jak rozumiem, można zapisać. Automatycznie u mnie się zapisało, tak jest. Samouczek. Co tu mamy? No właśnie, to co wcześniej mówiłem, wyzwalanie tych punktów, posterunki i tak dalej. Aktywować nowe punkty podróży, o tak. Expa. Przyda się, jak najbardziej się przyda. Właśnie, mamy tutaj chyba jeden punkt umiejętności. O tak. O tak. To już nic nie możemy, tak? A nie, mamy. Coś tu mamy. Zbieraj rośliny. Mistrz pływacki. Myślę, że będzie lepsze to. Okej, mamy z kimś pogadać. Z kim tu mamy pogadać? Ohoho. No kawałek, kawałek. Myślę, że szybka podróż się przyda. A później się gdzieś coś znajdzie, może jakiś transport. Ohoho, ile tych samouczków. Co tu mamy? Plecak. No właśnie, możemy sobie to posprzedawać. U kupca zawsze coś tam kasy nam wpadnie. Małpa. Spoko, czarna. Czarna małpa. I tak, co tutaj mamy? Jakaś tam figurka pająka, Joker. O, proszę.
Get those radio towers
O tym też nie wiedziałem. Wstyd się przyznać, ale no nie wiedziałem. O takiej szybkiej sprzedaży.
online.
No ale jest to co ogarniać. Naprawdę jest to kurczę co ogarniać. Podręcznik, co tu mamy?
If you don't, I can't get new stock in from the remote villages.
Okej, dobra,
And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
bez przedłużania. Gdzieś tu mamy sobie iść. Jak daleko? No, kawałeczek, ale przyda się pójść do tej wieżyczki. Szkoda, że tu nigdzie nie ma transportu. Żadnego. O, jest. Właśnie, to jest piękne. Chcesz transport, człowieku? Masz transport. Grzyby w głębi. O! Ja raczej tam nie chcę w tamtą stronę. Tutaj też nie, kurde. Ile tych patroli, masakra. Jak tu przejść teraz w spokoju do tej wieży? O, już mnie następni namierzają. Kurczę, no. Nic, jakoś tutaj trzeba niestety przejść. Czy to od tej, czy to od tej. O, proszę. Bunkier. No bunkier, ale jaja. No właśnie, to jest to jakieś wejścia, przejścia, jaskinie. Tego jest akurat mnóstwo w tej grze, naprawdę mnóstwo. O właśnie, tędy można się wdrapać. Tylko żeby znów nie spaść z tej cholernej wieży. Idziemy, tu mamy. Tu, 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 nie. Chyba tędy. Chyba tędy, albo i nie tędy.
Tak, nie ma to jak sobie utrudniać. No właśnie, no właśnie, ojejku. Ale okej, jakoś ogarniam. Myślę, że nie ma tak źle. Wow! Nie, jednak jest źle. Kurczę, no. Jak mogłem, jak mogłem? Ojej. No nic, próba numer 2. Tak jak w poprzednim let's playu, może tym razem się uda jakoś wdrapać na tą cholerną wieżyczkę. Aha, tutaj pominąłem drabinkę, no tak. Mam nadzieję, że tak, tak, wejście już na samą górę. No. Elegancko. Skrzynia jest skrzynia, warto zajrzeć. Pomięte papierosy. Może warto, <laughs> może nie warto, ale zawsze to się sprzeda. No i druga wieża odblokowana. Drugi let's play, druga wieżyczka. Coś pięknego, naprawdę coś pięknego. Teraz tak, tam są przeciwnicy. Pewnie tutaj są, nie ma. Chyba nie ma. Okej. I pięknie. Co tu mamy ciekawego? Co tu mamy? Właśnie, te diamenciki to są jakieś ukryte przedmioty, skrzynie, w których właśnie możemy coś sobie znaleźć. Czy to kasę, czy to jakieś przedmioty. Możemy sobie łódką popłynąć, możemy autem pojechać. Ale co wybiorę, to już myślę w następnym let's playu. Numer 3. To już będzie numer 3.
No nic, nie chcę przekraczać zbytnio tych 25 minut, bo jednak jakoś te pliki nagrywane frapsem zajmują tam ileś giga i później to renderowanie troszeczkę zajmuje. Także trzymajcie się, do następnego let's playa. Pa, pa!